Opowieść o bałwankach. Płatki śniegu wirowały, lepiły się do czapek, a właściwie do rondelków, które były czapkami. Dzieci ulepiły na podwórku dwa bałwanki z pierwszego w tym roku śniegu. A długo musiały czekać, bo biało zrobiło się dopiero w wigilijny poranek. Bałwany składały się więc, jak trzeba, z trzech utoczonych śniegowych kulek w różnych rozmiarach. Miały czarne kamienie, a może węgielki zamiast oczu. Na głowach zaś stare garnuszki, trochę nawet dziurawe, znalezione w starej szopie i gałązki jako ręce. Wypięte brzuszki zdobiły guziki, nie byle jakie, były to kolorowe szkiełka z butelek. Wyglądały pięknie i połyskiwały barwnie w zimowym słońcu. Jak przystało na prawdziwe bałwany, ich nosy to były najprawdziwsze pomarańczowe marchewki. Stały więc tak blisko jeden przy drugim i uśmiechały się do siebie wzajemnie. Wiecie dlaczego? Bo to wyjątkowe, bajkowe postacie. Ojciec z synkiem. Sroka krążyła już od samego rana, bo upatrzyła świecącą zdobycz. Podobały jej się bardzo kolorowe szkiełka, szczególnie na brzuszku mniejszego bałwanka, bo jak wiecie, sroki lubią wszystkie błyskotki. Gdy zaczął zapadać zmierzch, a dzieci rozeszły się do swoich domów, ptak stał się bardziej odważny, sfrunął nisko i podskakując śmiesznie na śniegu, zbliżył się do, do synka bałwanka. Widząc, że nic mu nie przeszkadza, ani nikt, zaczął wydziobywać świecące guziki, by porwać je potem do swojego gniazda. O, tego było za wiele. Poruszył się duży bałwan, zamachał gałązkami. Sio, sio! Zawołał. Ty chytre ptaszysko, zostaw moje dziecko. A niby dlaczego? Oburzyła się sroka. Przecież za chwilę śnieg stopnieje i zostaną po was jedynie mokre plamy. Po co się stroić w kolorowe szkiełka? To choinki się zdobi, a nie śnieżne kule. Oburzył się na to duży bałwan i powiedział bardzo poważnym tonem. Nie wiesz, sroko, że dla swych dzieci robimy wiele, by im zapewnić długie i szczęśliwe życie? Nie mów mi więc, że śnieg stopnieje, bo, bo mamy zamiar stać tu aż do wiosny. A te piękne, zdobne guziki są dla mojego synka darem tak cennym, że nawet nie pojmujesz. I nie możesz ich tak po prostu zabrać. Wiedz, że połyskujące szkiełka na serduszku mojego syna dodają mu szlachetności i bogactwa, bo są posagiem na przyszłość. Bzdury opowiadasz, mój drogi, obruszyła się sroka. To tylko błyskotki. Są dwie rzeczy na tym świecie, w które możemy wyposażyć nasze dzieci na przyszłość. A mianowicie są to korzenie i skrzydła. Jeśli to będziesz umiał przekazać, nie musisz się martwić, co będzie kiedyś. Dobranoc.